Ej, o kurwa widzowie, Wileja spotkałem. Ej, co ty tu kurwa robisz, stary? Co ty tu, ty jesteś Wilej?
Cześć, jestem Wilej i gram z Margonem.
Ty grasz na Hypnosie?
Mhm.
Mogę zdjęcie? Mogę screena? Proszę.
Możesz, możesz.
No osoba tam dobiega.
Teraz.
O, kocha jest na...
Kocha.
No
Dobra.
I?
Dobra.
No, będzie
Ale reakcja będzie!
Dawaj legę. Jest!
O kurde!
No
jest jakiś
Łap to, Batek!
Moja.
0%.
Nie no,
3x to!
Xuję.
Dobra, jest reakcja.
Ale będzie reakcja.
GZ.
Brawo, brawo, brawo.
Dobra, ja lecę
Xować to jak jestem łowcą, czy nie muszę?
No.
Nie, nie.
Łap.
Jak? Obstawiałeś to?
Batek, łapiesz to. Będzie druga reakcja, jak Watek złapał.
No nie!
Jest zajebista reakcja, jest.
Notyfikator mam, dodatków tu nie mam, ale mam notyfikator, także jebnie legą. Jak ja nie gram nawet na tej postaci, jedyne co bym chciał to na live sobie zbijać Lega.
Lega.
Dla mnie!
Ja pierdolę.
Oh yeah! Dla szefa! Oddaję, oddaję Lambuś. Serduszko.
Obok, kur... Mojego munciaka.
Legusia oddaję dla widza.
Kurwa.
Nie no.
Pierwsza na nomadzie.
Nie, nie wierzę. Jak pierwsza?
Masz buty na jakimś świecie?
No na...
Pierwsza na nomadzie.
Złapałeś?
Nie wiem. Proszę moje. Nie. I dla randoma. <laughs> Kurde, szkoda. No pojebanie, nie?
Co mi Dark wchodzisz na mnie?
Nie no, na pierwszej mapie.
Lega.
Klepał, kurwa.
Nie, nie, no, no, no.
A jest łowca trop?
Ja jestem.
Kurwa.
Pod tutaj przechodziłem.
Hej, ja łapiesz to. Hej, ja łapiesz
Ja to łapię, patrz, to jest moje.
Moje.
Mam ale, pale.
Hej, ja łapiesz to.
Gzy, gzy.
Ale moje kurwa do torby.
Patrz to, hejka, chuj ci w dupę, chuj ci w dupę, hejka, chuj ci w dupę, chuj ci w dupę.
<laughs> Ja to złapię jeszcze.
Chuj ci w dupę, heja, chuj ci w dupę. Kurwo!
Złapał heja?
Tak.
Ja.
On jest na stałe? Wygasło za 48 minut, ale fajnie. Dajcie może co. Lega! Wiedziałem! Kurwa! Czemu nie na mnie? A widzicie, jak wyczuł, żeby notyfikator zainstalować. Gzy, gzy, gzy. Czerwień do cipy? Czemu? Mi to właśnie się podoba takie coś. Lepiej to takie. Lepiej to wygląda. Dobra, boom. Lega! Widzowie, Lega!
Lega. Hashtag Lega.
Hejci, dla hejci, czajcie to? Ale to chyba już ma takie.
Nie no, dlatego zła masa, nie no.
Koks.
Idę go zwyzywać zaraz. Nie no, nie będę tak.
I Dragon, co ty tu robisz?
Nic.
Pojebało cię? Kurwa, co ty robisz na Omeglach? Dragon, wypowiesz się na jeden temat, mam do ciebie pytanie, mordo.
Patrzę na te. No.
Jak to jest grać po prostu na takim świecie, na tylu multikontach?
Co to ja nie kojarzę. Multikontach.
Say what?